Koniec roku, a więc sezon, kiedy zaczynamy myśleć o rozliczeniach podatkowych, a rozliczenia podatkowe za rok dwa tysiące dwudziesty drugi wydają się wyjątkowe, szczególnie te w zakresie P I T-u. Liczba zmian, które weszły w życie w trakcie kończącego się już roku podatkowego, przyprawia o ból głowy, ponieważ na dobrą sprawę było ich co najmniej cztery znaczące rundy. Po pierwsze sam Polski Ład, który wszedł w życie pierwszego stycznia, następnie rozporządzenie ministra finansów, które zmieniało część jego zapisów już po siedmiu dniach obowiązywania, rozporządzenie z siódmego stycznia, następnie koło lutego, marca nowelizacja, która wprowadzała, y, po pierwsze to, co najpierw wprowadziło rozporządzenie, potem troszkę jeszcze innych zmian, a następnie czwarta duża runda zmian, które weszły w życie od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Polacy, którzy przymierzają się do rozliczeń podatkowych za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, mogą więc mieć poważne wątpliwości na temat tego, jakie podatki powinni za ten rok zapłacić. Przypomnijmy więc, ulga dla klasy średniej, która weszła w życie wraz z Polskim Ładem, nie obowiązuje już od połowy roku, została uchylona wraz z końcem czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc nie musimy się nią przejmować, zastanawiać nad tym, czy ją stosować, czy nie stosować, czy który z tych skomplikowanych wzorów, które służyły jej obliczeniu, wybrać. Mechanizm odroczenia poboru zaliczek, czyli rozwiązanie, które weszło w ramach rozporządzenia z siódmego stycznia, tudzież ustawy nowelizującej ustawę P I T, która weszła w życie w marcu, tego również nie musimy stosować, tego skomplikowanego mechanizmu, który nakazywał pracodawcom porównywać, czy zaliczka według przepisów z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest niższa od tej obliczonej według przepisów ubiegłorocznych i pobierać tę niższą z nich. Tego rozwiązania też już nie mamy, ono obowiązywało przez kilka miesięcy w tym roku, ale zostało szczęśliwie uchylone. W tej chwili obecnie system podatkowy w ramach P I T u jest relatywnie prosty. Mamy dwie główne stawki podatkowe, dwanaście procent i trzydzieści dwa procent. dwanaście procent przysługuje nam do kwoty podstawy opodatkowanej wynoszącej sto dwadzieścia tysięcy złotych w ciągu roku podatkowego, natomiast trzydzieści dwa procent płacimy od nadwyżki. Kwota wolna od opodatkowania w tym roku to trzydzieści tysięcy złotych. To zostało wprowadzone w ramach Polskiego Ładu i potem już się nie zmieniało. I tak naprawdę to na tych dwóch rzeczach musimy się oprzeć, bo to one są podstawą naszego rozliczenia. Musimy pamiętać, że niestety, inaczej niż w latach poprzednich, nie możemy już odliczać znaczącej większości składki zdrowotnej od podatku. Teraz jest ono już naszym, no powiedzmy, że kosztem podatkowym, można tak powiedzieć, no obciąża nasz dochód i nic z nią nie zrobimy. Pełne dziewięć procent, które płacą pracownicy, obciąża ich wynagrodzenie netto i nie podlega odliczaniu od P I T u.
Ludzie zastanawiają się czasem, czy w takim razie, skoro tych systemów podatkowych było tyle, czy tyle tych zmian w ustawie P I T, to ile zeznań podatkowych będą musieli złożyć za ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok i jakie przepisy w nich stosować. No, szczęśliwie generalnie to jedno. To znaczy nie musimy złożyć zeznania podatkowego za poszczególne okresy tego roku podatkowego, w których stosowalibyśmy różne wersje obowiązujących wcześniej przepisów. Składamy jedno zeznanie podatkowe, w którym stosujemy te przepisy, które zostały wprowadzone pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli dwanaście i trzydzieści dwa procent P I T u, kwota wolna od opodatkowania trzydzieści tysięcy złotych, próg podatkowy na poziomie stu dwudziestu tysięcy złotych i tak naprawdę to zeznanie nie będzie aż tak skomplikowane. Wiemy, że Ministerstwo Finansów, wprowadzając te zmiany w lipcu, uchylając ulgę dla klasy średniej, czy uchylając ten skomplikowany mechanizm, e, ograniczenia poboru zaliczek, obiecało, że zmiany, które wprowadza, nie będą negatywne. To znaczy, że nawet jeśli komuś ta ulga dla klasy średniej przynosiła pewne korzyści i ona byłaby dla niego bardziej preferencyjna niż ten dwunastoprocentowy P I T, to pomimo likwidacji ulgi dla klasy średniej nie straci. Więc zastanawiamy się w takim razie, kto to będzie sprawdzał, czy teraz ja jako podatnik, który składa swoje zeznania podatkowe, muszę to liczyć, sprawdzać, czy według przepisów zastosujących ulgę dla klasy średniej nie byłoby korzystniej. No nie, ja tego nie muszę robić. Ja składam zeznanie podatkowe stosując przepisy obowiązujące od pierwszego lipca, czyli ponownie dwanaście przecinek trzydzieści dwa procent P I T. Natomiast samo Ministerstwo Finansów powinno jeszcze przeliczyć, y, moje dochody, jeśli na trzydziestego czerwca byłem uprawniony do stosowania ulgi dla klasy średniej i gdyby okazało się, że podatek obliczony z zastosowaniem ulgi dla klasy średniej byłby niższy, to otrzymam należny zwrot.